Witam Was, moi kochani. Dzisiaj będziemy zalewać płytę. Tutaj przywiozłem tą piankę dylatacyjną, żeby owinąć tą rurę, z racji tego, że chcemy uchronić ten kielich na dole. W razie czego to się potem wyciągnie tą przeduszkę naszą i zrobimy podejście już tam poniżej, żeby nam te warstwy potem wystarczyły na całość tego naszego ocieplenia, które tutaj przyjdzie, tej izolacji. No i żeby ta rura nie wystawała nam ponad. O to chodzi, żeby tu mogli sobie rozprowadzić potem, gdzie im tam się podoba. Tu zrobiliśmy takie repery normalnie z drutu powbijane, czyli na tej zasadzie, że mamy co jakiś czas takie punkty poznaczone, żeby wiedzieć, dokąd lać beton. Nie robiliśmy prowadnic po całości z racji tego, że uważam, że nie ma takiej potrzeby. To nam spokojnie wystarczy, żeby się do tego trzymać i nic więcej nie trzeba. No i tutaj trzeba popodwijać jeszcze, Sebastian, tą kubełkową na tamtą stronę, wiesz, żeby i pozamiatać te betony tutaj, te wszystkie, wiesz, przelecieć miotłą, żeby nie było jakiegoś syfu. Z tej stopy też trzeba obmieść, także tak to wygląda. Czekamy na beton. Mamy dzisiaj zamówiony z rana. Przyjechałby w piątek w zeszłym tygodniu, ale powiedział mi 15-16, taka godzina mnie nie satysfakcjonuje w ogóle, żeby lać beton o tej godzinie. Trzeba potem go też polewać, przypielęgnować, więc dlatego decyzja, że przełożyliśmy to na piątek. W sobotę betoniarnia nie robiła, więc dlatego taka decyzja. No i w zasadzie samo lanie tam pokażę Wam zaraz, jak będziemy to robić i pokażę Wam też, jak sobie ogarnąć łatę wibracyjną własnej roboty. Dobra, mamy to, już widzieliście to u mnie, robiliśmy tym tematem już, czyli buława przypięta tutaj, powiercone na trutytki, tu kawałek rury wstawione, 50 na deska poprzykręcane. Chodzi o to, żeby ona potem szło tym ściągać tą łatą. Nie musimy mieć tej wibracyjnej, oryginalnej. Zresztą wy też, jak robicie gospodarczym systemem, możecie sobie takie coś skręcić w jednej chwili i normalnie ogarnąć też te betonowanie. Sprawdziło nam się to, miałem tutaj zamontować rurę setkę, ale to wiecie, jak to jest, potem człowiek dopiero jak już wylewa, to sobie przypomina pewne sprawy. No i jest dalej ta 50. Nie ma to jakiegoś tam dużego znaczenia. Damy sobie radę i tym. No i trutytkami przypinam to tutaj w tym miejscu, żeby to funkcjonowało. No i musimy zrobić porządek z tą naszą tutaj dalszą częścią, czyli przymocować ten nasz uchwyt do samej góry, czyli z tym naszym Podejściem, żebyśmy mieli to w tym miejscu, żeby szło załączać to wygodnie, no i od razu ściągać. Tak żeśmy mieli ostatnio robione i tak też będziemy mieć teraz. Prosty patencik na stworzenie jakiejś tam łaty wibracyjnej i też zrobi robotę. Dobra, przymocuję sobie to i Wam pokażę, jak to jest tutaj zamontowane. Dobra, mamy pochytane. Trytytki fajnie się sprawdzają. Można też zrobić to drutem wiązałkowym, też by to było dobre. To sobie poobcinam, żeby mi tu nie dyndało gdzieś po drodze. Czyli wszystkie te nadmiary tutaj możemy ściąć nożykiem albo kleszczami, obojętnie. Ważne, żeby to przytrzymać jakoś tu w ryzach troszeczkę. No i możemy korzystać już z tego w pełni. Tak jak mówię, już to mamy przetestowane, bo żeśmy tak robili wcześniej, więc tak to wygląda, czyli obrócimy w ten sposób i mamy taką prostą łatę. Tu mamy do włączania od razu przygotowane i można jechać śmiało, bezproblemowo, czy na tą rękę, czy na tą, nie ma problemu. No, kolizyjny jest ten kabel oczywiście, nie jest to bezprzewodowe, ale daje radę. Także taka prosta konstrukcja, a sprawdzona, więc można tym śmiało sobie beton przewibrować. Zresztą zobaczycie to, jak będziemy robić, tak to Wam pokażę, jak to wychodzi. Dobra, pompa się rozstawi, będziemy jechać w tę stronę, tam i do końca, na końcu garaż. Myślę, chwila roboty, niecała godzinka, same zalewanie i będzie po temacie. Tutaj w zasadzie nie ma co pokazywać, normalnie lanie z gruchy i nic więcej. Potem Wam pokażę przy ściąganiu, jak to wyprofilować mniej więcej, żeby to też przyzwoicie wyglądało. Kawałek Wam nagram tutaj tego procesu zalewania, czyli w ten sposób mamy taką gracę z drzewa zrobioną. To też już widzieliście u mnie i tak sobie wstępnie to już ogarniam w ten sposób. Możemy to rozciągnąć, wyrównać mniej więcej. Tu mamy prowadzenie po tych naszych murach, więc też już gdzieś tu mamy czego się trzymać. No i można wstępnie sobie już to uformować na tej zasadzie, że nie trzeba potem z tą łatą wibracyjną za dużo machać. Tu mamy te repery, które są w tym miejscu. Ja to czuję pod tym moim patencikiem. No już mamy mniej więcej wyrównane, potem tylko wibracyjną przelecimy i sprawa załatwiona. Nie panikować, naprawdę to nie jest, nie ma co się spinać przy betonowaniu, zwłaszcza przy płycie. Na spokojnie sobie to zrobicie, też bez problemu.
To nie jest jakiś tam nie wiadomo co, te betonowanie. Zawsze jest taki stresik, wiadomo, ale tak jak mówię, na spokojnie też to ogarniecie. Także w ten sposób płyta jest przykryta, to co mówiłem, po całości rury wystają, na zero są zrobione. No i tak będziemy kontynuować po całości. Tu mamy, widzicie, już wyrównane, tylko potem tym wibracyjnym patencikiem, co wam pokazywałem, przelecimy i po sprawie. I będzie gotowe. Nie jest tutaj dużo roboty, no ale tak mówię, ja wolę mieć beton z rana z racji tego, że mogę potem go przypielęgnować, polewać wodą, żeby to wszystko pasowało, żeby tam gdzieś nie popękał. Mamy na to czas, możemy sobie kręcić w międzyczasie zbrojenie jeszcze, a tutaj będziemy kontrolować, jak to potem wszystko wygląda. Przyjdzie czas na polewanie, to będziemy polewać. Dobra, moi drodzy, będziemy zaczynać wibrować. Pokażę wam, jak to się sprawdza. Sami ocenicie, czy warto, czy nie takie coś zrobić. Zaczniemy sobie od środka tutaj, z racji tego, że będę się wycofywał do tyłu. Darek musi tam mi trzymać kabel. No i próbujemy. Próbujemy. Staram się nie dociskać, tylko prowadzić to po wierzchu. I tak pas za pasem każdorazowo przelecimy. I w takiej formie możemy zostawić. Potem jeszcze przypielęgnujemy tylko te brzegi tutaj, żeby z tego betonu to pościągać z tych bloczków, z racji tego, żeby szło fajnie papę rozłożyć. Czyli tak to wygląda. Jadę dalej z tym, bo trzeba to zawibrować i zamknąć tutaj temat z tą płytą. Dobra, mamy przewibrowane po całości, czyli podrównane. No i teraz przypielęgnować, w sensie trzeba tutaj te brzegi wszystkie, które są, to się z tego pozbyć i przygłaskać z racji tego, że będziemy tutaj przekładać papę. Więc tutaj hebelkiem sobie to już ile sięgnę, to przygładzę, żeby to też jakoś tam wyglądało. Z tego tak samo zebrać, z tego naszego muru, żeby nie było, troszeczkę jeszcze mokre jest, ale o, w ten sposób, żeby to całkowicie zlikwidować. Reszta gdzieś na zewnątrz i Troszkę roboty tu mamy, bo mamy dużo tych ścian do ogarnięcia, więc troszkę zabawy będzie, ale Sebastian mi pomaga, to jakoś to pójdzie. O, i wtedy będziemy mogli już na tej powierzchni spokojnie rozłożyć papę. Będzie pewne, że się gdzieś tam nic nie podzieje z nią. Dobra, czyli taka robota, widzicie, wałata się sprawdziła. Nie jest to jakiś tam komfort pracy z tym, ale idzie sobie ogarnąć. Powiem wam, muszę pomyśleć nad zakupem tego lizaka, żeby to ładnie przegłaskać, bo jakbym to teraz przegłaskał tym lizakiem, to mamy fajną powierzchnię przygotowaną, już bez praktycznie roboty. No ale nie wszystko można mieć naraz, także tak to wygląda. Tu możemy sobie śmiało deptać już po tym murze. Tutaj nie ma jakiegoś zagrożenia. Natomiast jak będzie już na tyle twardy, spróbuję jeszcze poprzegłaskiwać te łączenia tej łaty tutaj. Ale choćbym nawet tego nie sięgnął tam gdzieś, to też tragedia się nie zdarzy, bo tutaj sobie ogarniemy to w ten sposób, ile się sięgnie. Kawałek jak zostanie, to też tam świat się nie zawali. Będzie szło tutaj potem rozkładać te warstwy izolacyjne, myślę, bez problemu. Dobra, bierzemy się za te przygotowywanie już tutaj na gotowo, żeby to zostawić. Jak podciągnie, zlejemy wodą i tak to będzie. Dobra, będziemy testować, moi drodzy. Nie dało mi to spokoju, żeby to tak zostawić i do łaty przykręciłem sobie tutaj na 3 trutytki i spróbujemy to przeciągnąć chociaż trochę, żeby te położyć w ten sposób, o, żeby nie było jakiegoś tam tego całego tych łączeń, chociaż te łączenia, żeby tutaj w ten sposób przygłaskać. O, i więcej już tam nie trzeba cudować, ale te łączenia możemy śmiało poukładać, czyli przetrzeć to w ten sposób i chociaż kurczę, wiecie jak to jest, jak człowiek już to ma w ręce, to no lepsze by było ten lizak na pewno, ale jak się nie ma, co się lubi, to też idzie to jakoś tam chociaż trochę, żeby to estetycznie wyglądało, ogarnąć. Czyli w ten sposób już i będzie przegłaskane prawie jak lizakiem. No oczywiście żartuję, ale lepiej niż tak zostawić to w ten sposób, żeby nic z tym nie robić. O, no i dobra. I tak sobie przyjadę po całości, żeby już poprzemykać te łączenia z jednej, z drugiej strony. Będzie sprawa załatwiona. Krótki patencik, to co mówię, tu się to troszkę mogło bardziej ruszać, żeby tym kierunkować, ale to jest prototyp, więc nie ma co narzekać.
O, i dobra, i tak to będę jechał po całości i myślę, będzie dużo lepiej wyglądać. Dobra, mamy przygotowane, czyli w ten sposób to wyszło. Nawet przyzwoicie, powiem wam, się tym hebelkiem to pościągało. Nie ma tak może jak tym lizakiem, na pewno nie, ale ogólnie jest dobrze. Jestem zadowolony, więc płyta jest równa. To najważniejsze, że nie ma jakichś tam gór i dolin porobionych, jest to na równo wylane, więc potem kolejne warstwy tutaj izolacji będą już ułatwione, bo będzie na równym układane, więc to też na to trzeba zwracać uwagę, żeby nie narobić tutaj dołów, niedołów. Także to w ten sposób wygląda. I poczekamy teraz, aż podciągnie jeszcze troszkę i potem polejemy wodą. Jest godzina, powiem wam, wpół do dwunastej, więc no teraz sobie zjedliśmy śniadanie, troszkę się zeszło i dlatego mówię, no nie chciałem tego betonu zamawiać na 14, to na 15, tak mi proponował 15, 16, więc po prostu wiem, jakby to potem się skończyło. Na wariata robić nie będziemy, na to trzeba mieć czas, żeby tego też dopilnować. Także w ten sposób to mamy przygotowane. Bierzemy się za kręcenie zbrojenia, żeby dzisiaj szychtę jeszcze dopełnić, a jutro mamy transport bloczków już, ale damy sobie gdzieś z boku, nie będziemy jeszcze dawać na płytę, bo będzie za świeża, żeby móc tutaj wytyczać ścianki. Potem przyjedzie drugi transport, to nam wrzuci wszystko już tutaj na budynek, także tak to musimy rozplanować. Dobra, spróbuję wam wytłumaczyć teraz, o co chodzi. Będę trzymał kamerę i próbował to wam wytłumaczyć.
Te dwa długie to do góry.
One muszą, jedne na dół też muszą iść, jak obrócicie tą belkę, wiesz?
Na dół.
Na dół, no. Tak samo jak tamte, żeby one szły do siebie skierowane. Bo chłopaki teraz kręcą te nadproże N03 i tutaj mamy taką sytuację, że te nadproże jest w takiej formie do zrobienia. Tu mamy rozliczone wszystko strzemiona, to wam pokazywałem, o co chodzi. Natomiast tutaj mamy ten przekrój i to nas interesuje teraz w tej chwili. Czyli mamy takie strzemiona do zrobienia tutaj 58 na 18, to już mamy przygotowane. Natomiast tutaj są jeszcze takie elementy 7, 18 i 7, czyli takie półstrzemiona jakby, czyli takie uchwyty, które musimy spiąć to do kupy potem jeszcze tutaj przez środek, czyli w ten sposób to wygląda ten nasz przekrój, że mamy całe strzemiono, kręcimy sobie na razie te elementy, czyli te pręty dolne, które są tutaj, czyli z elkami wygiętymi po 16 cm do góry, 3 sztuki je mamy i kręcimy potem te górne, czyli tu mamy pokazane na rysunku te górne, czyli 34 wygięcie na 143 i na 15. W ten sposób to wygląda. Natomiast ja muszę przygotować teraz pręty pod ten podciąg, bo ten podciąg też będziemy mogli zrobić, <clears throat> bo nie jest on taki wielki. Tutaj chyba mamy tylko 4 druty szesnastki. Tak, 4 druty szesnastki po 292 cm, więc nie ma problemu. Resztę mamy z dwunastek. No i tu są też jakieś 4 4, w zasadzie 8 mamy tych szesnastek do zrobienia. No i tutaj mamy ten nasz podciąg w takiej formie, czyli musimy zrobić prosty element z takim uskokiem tutaj na dół. No i tutaj mamy wyszczególniony przekrój, czyli pierwszy przekrój AA, A1, A1, czyli tu mamy tą naszą rozpiskę, tu mamy ten przekrój, czyli A. To nas dotyczy na tym odcinku, tu mamy drugi A1, no i mamy przekrój A2, czyli jak popatrzymy z boku, mamy tutaj taki sam temat jak tu, czyli tu są już jeszcze większe strzemiona 78 na 18 i tak samo idą, nie idzie to w ten sposób, że się robi strzemiono i potem podwija się drugie strzemiono, tak jak nieraz robiliśmy i tu by było trzecie strzemiono, czyli ten element składałby się z trzech strzemion, tylko jest to zrobione z jednego elementu, no i tu przychodzą takie po prostu odcinki, mini strzemionka, takie spinki po prostu, można tak to nazwać, czyli w tym miejscu w jednym i w drugim. I tutaj mamy wyszczególnione te LK 32 cm długa, co 25 cm ona musi iść, żeby to do kupy pospinać. Tutaj mamy oczywiście te nasze strzemiona też rozpisane, jak mają iść. To wszystko jest tutaj na rysunku, na tym odcinku. Tutaj 4, 3 sztuki co 15 cm. Potem mamy 15, 3 razy 10 cm i zaś dziesiątkę. Także to wszystko jest tutaj pokazane i tak musimy też potem znaczyć na tym rysunku te nasze strzemiona, żeby tam, gdzie trzeba zagęścić, jak projektant zaprojektował, no to tak trzeba robić. No i tu mamy też wyszczególniony pręt prosty z wygięciem na 34 cm w tą stronę. Tutaj mamy odcinek całkiem prosty i wygięcie będzie robione do góry, czyli będzie wystawać nam pręt do góry. Tak jak jest na rysunku, czyli jeżeli jest do góry, dajemy do góry. Jeżeli by był na dół, dajemy na dół. Na to też trzeba zwracać uwagę. Tutaj mamy do góry, więc rzecz normalna. Tu idzie po prostemu kawałek. No i tutaj mamy też taki krótki odcinek z L-ką 25, więc tutaj tych prętów trzeba będzie troszeczkę naciąć. Ja sobie zawsze zapisuję gdzieś tu z boku na kartce, potem Darek według tej instrukcji docina. Pierwsze oczywiście zaczynamy od strzemion, żebym ja pogiął strzemiona chłopakom, żeby mieli przygotowany front pracy. Potem te spinki idzie po prostu założyć już jakby na gotowy element, pospinać to do kupy, jak będzie już gotowy element. Natomiast póki co <clears throat> zajmiemy się docinaniem tych prętów, czyli wszystkie pręty musimy podocinać 4 sztuki Fi 16 na odcinek 320. I tak zapisuję 4 Fi 16, 4 razy 320 cm. I tak każdy jeden, każdy jeden. I Darek docina tak jakby jeden komplet, jeden element cały mamy przygotowany. To, co mamy pokręcone, to Wam mówiłem, podpisujemy. Tu sobie też to odhaczam po prostu, że wiem, że z rysunku już to mam wzięte, nie muszę do tego wracać, jest porobione.
Elementy, które przy tych zmianach są, nie będą zastosowane tutaj, są powykreślane po prostu, żeby niepotrzebnie nie pokręcić czegoś, co nie będzie tutaj używane. No i zawsze patrzę sobie w rysunek tutaj, gdzie się znajdują te nasze elementy. Ja na przykład nadciąg NA03 idzie w tym miejscu, więc już wiem, że on będzie stosowany tu. P04 zlikwidowany, bo go tutaj po prostu nie będzie, bo miał być tutaj docelowo komin, ale tego komina też nie będzie, więc ten naciąg jest zlikwidowany. Więc to też na to trzeba zwracać uwagę. Tego elementu tutaj też nie będziemy robić w ogóle, bo nie ma tego wypustu, wykuszu tutaj wypuszczanego. Jest tu normalnie ściana zrobiona na prosto. Więc to, co jest tutaj w tym rysunku, czyli ten element, który mamy docelowo gdzieś tutaj do przygotowania, też jak najbardziej go nie będziemy w ogóle robić. Czyli to jest do wyeliminowania, to możemy sobie spokojnie wykreślić, że tego nadproża na tym obiekcie nie będzie. Także myślę, że dość jasno to wytłumaczyłem, o co chodzi. Tutaj też by było kombinacji z tym. Oczywiście jest to do zrobienia jak najbardziej, ale i tu nadproże dolne tak samo do eliminacji, więc tego nie robimy. Dobra, ja muszę przygotować chłopakom ten element na ten podciąg P01 i druty podocina, powyginam strzemiona i będą mogli kręcić. To jest taki czas, który możemy po prostu teraz poświęcić, żeby nie marnować gdzieś tutaj dojazdu czy czegokolwiek. No i żeby ta szychta była też w pełni wykorzystana, to sobie robimy właśnie takie elementy jak kręcenie zbrojenia, bo to tak czy siak będziemy musieli zrobić. Tu chcę Wam pokazać, bo mamy takie strzemiona do zrobienia, dość długie, są 78 cm, więc maszynka już mi tutaj nie sięga, więc trzeba się po prostu ratować w ten sposób, że ja sobie to robię za pomocą deski, czyli nakręciłem tutaj deskę, ten ogranicznik, żeby przedłużyć jakoś w tą stronę i też możemy to ogarnąć, czyli tak to wygląda. Kawałek deski i mamy pewne, że też mamy te strzemiona potem równe. Natomiast tutaj chcę Wam pokazać te mini strzemionko, jakby tę połówkę tego strzemiona, czyli mamy odcinek pręta i zakładamy w taki element, tylko wyginamy, czyli mamy taką formę, coś takiego. I chodzi o to, żeby <clears throat> tutaj to spiąć do kupy teraz w ten sposób, czyli tu mamy tą mniejszą belkę i co 25 jest w rysunku, więc tak też tutaj jest pokręcone. Chodzi o to, żeby to w tej formie było tutaj spięte do kupy. Jak popatrzymy w przekroju, to wygląda to w ten sposób, czyli tak jak jest na rysunku. Nie ma całego strzemiona po obwodzie, tylko są takie pół strzemionka, elementy do przykręcenia. Powiem Wam, te zbrojenie tutaj na ten obiekt No niesamowicie wielko, dużo tego zbrojenia tu idzie, ale no trudno, tak jest w projekcie i tak będziemy też robić. Dobra, myślę, że teraz już jest dobry moment, żeby to polać, czyli on jest taki już, jeszcze jak się wbije, to w ten sposób to wygląda, ale woda już mu tutaj nic nie zrobi, więc możemy teraz śmiało lać tą wodę do oporu. Tutaj już teraz na tym etapie nic mu nie będzie. Ważne, żeby tej struktury nie naruszyć. Takim cienkim stróżkiem sobie polejemy. Najlepiej taki rozpylacz jakby był, to wtedy jest to najlepszy sposób, żeby to całe zlać. I tak jak mówię, mamy dzięki temu, że beton laliśmy z rana, mamy teraz na to czas, żeby po prostu ogarnąć. Tu mogę już sobie deptać śmiało, oczywiście po tych murach. Możecie sobie przyjrzeć, no tak to wyszło. Myślę, że teraz jak to podesło, tu są jakieś tam dołki jeszcze minimalne, no ale trudno, już to zostanie. Można to tam jakimś potem zaprawą wyrównać przed rozłożeniem tego styropianu, ale ogólnie powiem Wam, fajna płaszczyzna, równa. Najważniejsze, że nie ma jakichś tam pagórków porobionych, nie wiadomo czego i innych takich historii. Mamy wszystko na równo, więc te układanie tego styropianu potem też będzie dobrze szło, bo nie mamy tutaj żadnych problemów. Znaczy w sensie nie mamy tutaj żadnych jakichś tam pagórków, które by przeszkadzały, bo to też musi być równo. Musicie pamiętać o tym, że przyjdzie styropian rozłożony po całości. Oczywiście izolacja pierw <coughs> przeciwwilgociowa, styropian, więc ten styropian też no, nie może wyglądać w ten sposób, że będzie jakieś banioki porobione, bo będzie taka sytuacja, że w jednym miejscu będzie przykładowo 6 cm wylewki, a w drugiej będzie tylko 3 i to będzie tak słaby punkt, że wcześniej czy później on pęknie, więc tutaj na to też trzeba zwracać uwagę. Dlatego staramy się te płyty robić jak najrówniej tylko potrafimy. No tak jak mówię, jeszcze by mnie interesował ten lizak, żeby to fajnie przelizać, no ale myślę, że w takiej formie też to jest bardzo ok, więc nie ma co narzekać. To mi chodzi o to, żeby pokazać ludziom systemem gospodarczym, jak sobie mogą poradzić, bo nikt na jedną budowę swojego domu nie będzie kupował sprzętu nie wiadomo jakiego. Ja mam wibrator też nie jakiś tam za grube pieniądze, nie wiem czy 300 zł za niego dałem i robi robotę, więc nie musimy inwestować też nie wiadomo jakich pieniędzy do takiego budowania. Jakby się zepsuł, to po prostu kupuję nowy i sprawa załatwiona. Dobra, zlewam to wodą obficie, potem na koniec szychty jeszcze raz polejemy i tak zostawiamy na spokojnie. Już mamy spokój, że do jutra nic się z tą płytą nie wydarzy. Nie mamy też wielkiego słońca, więc to też jakby na plus. Jakby było wielkie słońce, to dawno już by trzeba było to lać, natomiast przy takiej pogodzie jak dzisiaj, no ten czas jest troszeczkę wiązania wydłużony, także tak to wygląda. Dobra, polewam taki temat, żeby po prostu zrobić taki prysznic, zeszronić to w zasadzie, znaczy się zrosić, bo nie chcę lać tego na siłę, bo po prostu narobimy szkody.
Podziurawimy ten beton, ale w takiej formie, widzicie, nic mu się nie dzieje. Spokojnie można to polewać. Także już jest ten dobry czas. Jak tam gdzieś troszkę ziemi, no to tam się jutro zmiecie i będzie ok. Także ważne, żeby było źródło wody przy betonowaniu. Tutaj też inwestora poprosiłem o to, żeby przygotował. No i możemy śmiało teraz już sobie po całości polewać. Już to będzie ok. I tak jak mówię, poleję raz, potem na koniec dniówki drugi raz i tak zostawiamy do jutra. Dobra, płytę polałem, czyli tak jak mówię, na koniec ma jakieś minimalne dołki tam są, ale nie włącza to jakiejś tam naszej robocie. U każdego chyba tak się zdarza, że to gdzieś tam jakoś tam czasami trochę jest tych dołków. No i tu mamy tą francę do skręcenia, jeszcze jedną, ale to już dogarniemy jutro. Pokażę Wam według rysunku, jaka to ma być. Tu muszą być jeszcze te pręty, ale to tak jak mówię, jutro to będziemy kończyć. Zostawiam to, nie będziemy już teraz na siłę tego robić, bo już jest też późno. Kończymy na dzisiaj, także tyle z naszej strony. Jutro bierzemy się za ścianki działowe, znaczy nie ścianki działowe, tylko za ściany nośne. No i będziemy rozmierzać, pokażę Wam jak to ugryźć po prostu już teraz na tym etapie. Tu już robota będzie przyzwoicie dobra, bo nie, ten punkt zero mamy zamknięty, więc tutaj już będziemy chodzić po suchym. Oczywiście tu wiadomo, bo to jest, ale tu ta praca będzie odbywać się już na równym terenie, więc całkiem inna robota. Także widzimy się jutro, miejcie się, do następnego.